23 sierpień 2014, droga Grębów, Stalowa Wola, Adaś, rzeka Łęg, bardzo wysoki stan. Marnujemy sobotę. Pierwszy kilometr Łęgu. Wodospad. Kolejna przeprawa. Walczymy z terenem. Winne są bobry. Tak przypuszczamy. Kilka drzew wpada do wody, później mniejsze patyki, jakieś śmieci i później mamy przeprawę taką. Łęg na wysokości miejscowości Orliska. Minęliśmy miejscowość Gorzyce. Za słownie chwilkę będziemy mieć Wisłę. Wisła.
Patrz na motorówkę tam pojechał. Tak jest.
W końcu udało nam się spełnić nasze marzenia. Marzenia były bardzo proste do zrealizowania, ale nie mieliśmy nigdy kiedyś weny twórczej, żeby coś takiego dokonać. Dopłynęliśmy rzeką Łęg, która płynie obok naszego Grębowa, do rzeki Wisły. Rzeka Wisła przy tym jest strasznie nudna. Można usnąć, jeżeli chodzi o kajaki. Kilometr dalej wpada rzeka San. Też nudna, jeżeli o kajakarstwo w tej części Polski. Płynęliśmy kiedyś Sanem, ale to już jest inna historia w górnym jej biegu. Teraz mamy i następny problem. Musimy tego stwora po tych bagnach przetargać tam, żeby tutaj jakiś towarzysz odebrał nas w końcu. To będzie najtrudniejsze nasze dzisiaj zadanie. Pączek Gorzycki, pomnik Bitwy Wrzawskiej. Galicja, most kolejowy, parasole. Tam widać góry pieprzowe. Polecam. No i Adaś.